Witam, tu Blondżi. Chciałam Wam pokazać, jak gładko pod okiem, zobaczcie, wygląda ten korektor z Niuqi przypudrowany. Powiem Wam, że nie używam korektora, kto mnie ogląda, to wie, ale zobaczcie, jak to ładnie wygląda z bliska. To jest ten korektor z tej kolekcji Mocca, który Wam pokazywałam. Ja mam odcień zero dwa Light i on mi się idealnie kolorystycznie, słuchajcie, zmieszał z tym Wonder Matchem w kolorze dwanaście. Zobaczcie, pokażę Wam z bliska. Na razie wygląda fajnie, tylko ja taki mój patent nie przypudrowuję, słuchajcie, tak do załamania. Ja zawsze przypudrowuję oko poniżej, tak delikatnie tego załamania. Wtedy, powiem Wam, <laughs> o wiele lepiej to wygląda w ciągu dnia i wiecie, tam się ten puder nie łamie, bo on się najczęściej tak łamie, bo się tam zbiera. No i zobaczcie, jak fajnie. I też zobaczcie, jak pięknie na policzku, tak naturalnie, bo dzisiaj strasznie zimno, <laughs> zero u mnie było chyba, czy minus jeden, wszystko pozamarzało, sąsiedzi skrobią samochody. Ten róż z nowej kolekcji Lovely, ten różowiutki, zobaczcie, jak fajnie wygląda, nie? Jakbym była na dworzu i troszeczkę mi zmarzł policzek. Tak więc jak ktoś się zastanawiał, to serdecznie polecam Blondżi.